Ekstremalny test. Co to jest? Oliwa?
Oliwa czosnkowa.
Oliwy. Dawaj najwięcej ile możesz. Robimy wannę, basen.
To się w ogóle nie leci.
To weź ten drugi.
To się leci w ogóle?
<clears throat>
Też słabo leci.
Nie no, leci, tylko w drugą stronę. Patrz, potrzymaj. O, no, no, no. O kurde. Nagraj mi, jak to ja. Chyba za mało.
To sobie dowal.
Spoko. Ale myślę, że za mało intensywna. Mm. Powiedz im ten żart.
Przychodzi Naky do lekarza i mówi: brzuch, brzuch boli od pizzy. I tyle?
No.
<laughs>
Dobre. sześć na dziesięć.
Dobre. Pomarań.
Jak nabić minutę na vlogu?
Ja wczoraj Buddę wrzuciłem do odcinka.
A trzy, dwa, jeden. Pozdrawiamy wszystkich Menel Daily, zwłaszcza Anteriasa.
Ale on już nie jest. Ale pozdrawiamy Anteriasa.
To inaczej, wytniemy to, wytniemy to. Kogo najbardziej nienawidzisz z Meneli?
Ciebie. Nie no, tak szczerze.
O, widziałem, już pokazałeś.
<laughs> Cicho bądź.
Pokaż. Kasaczka. Nie jesz tego?
Możesz zjeść. Nikt nie ogarnie. Co jest?
I na końcu wiesz, co powiedzieć. Znasz linijkę. To jest to.
Ja.
To jest trudno jeszcze.
Dobra.